Cześć, dzisiejszy filmik będzie poświęcony podstawowym wyposażeniu w narzędzia do stanowiska frezarskiego i to dedykuję osobom, które chcą zacząć przygodę z obróbką, skrawaniem na wiertarce czy frezarce, ewentualnie też tyczy się to i do tokarki. Także dzisiaj na początek powiem kilka słów o podstawowym wyposażeniu, które będzie nam potrzebne na początek. Kawkę dopijam. I tak, na początek o podstawowym wyposażeniu. A więc podstawowym wyposażeniem do frezarki czy wiertarki to jest przede wszystkim imadło. I tutaj mamy imadło uchylne, skrętne. Ono się uchyla tutaj na kołysce lewo-prawo, także jest podziałka, możemy go skręcić pod kątem. Oczywiście są też imadła, tak jak to jest imadło, tylko skrętne, albo bezpośrednio możemy przykręcić do stołu na stałe. Co jeszcze więcej? Gdy chcemy obrabiać przedmioty o regularnych lub nieregularnych, a powtarzających się parametrach, warto się zaopatrzyć też w stół obrotowy. Widzimy tutaj jest z podziałką, z kątomierzem naniesionym tutaj na nie bardzo widać, jest na tarczę. I wtedy sobie możemy ustawić podział co ile stopni lub co ile milimetrów mamy przefrezować lub wywiercić otwór. Co więcej jeszcze? Następnym wyposażeniem to jest element, to jest podzielnica frezarska. Też tutaj, jeżeli chcemy frezować wałki o regularnych lub nieregularnych powierzchniach, oczywiście powtarzających się, to wtedy sobie możemy tutaj ustawić podział i co ile stopni lub co ile milimetrów ma nam się obrócić materiał. Do tej podzielnicy jest oczywiście konik podporowy i to razem współpracuje. To w tej chwili jest niezamontowane to, tylko tutaj właśnie chciałem powiedzieć o właśnie, że takie narzędzie też powinno być na wyposażeniu. Do frezowania poziomego, tutaj akurat jest zamocowana głowica pionowa, ona frezuje, gdy zamontujemy tutaj głowicę frezerską, to może frezować w pionie, a ta frezarka z Jarocinka jest przystosowana też do frezowania poziomego i wtedy odkręcamy tą głowicę tu stąd Wysuwamy tą pinolę do przodu i tu mamy podtrzymkę, którą zakładamy właśnie, tu na tą pinolę z przodu, gdy nam się wysunie, i możemy zamontować trzpień długi, poziomy i frezować poziomo. Także warto zwrócić uwagę przy zakupie frezarki, żeby coś takiego było, a jeżeli nie ma, to warto dokupić do danego modelu. Co tu więcej jeszcze? Aha, jeszcze warto się zaopatrzyć w pryzmy frezerskie do mocowania materiałów różnych. Tutaj są różne pryzmy do przykręcania do stołu w rowkach teowych materiału, który chcemy frezować właśnie. Też to warto mieć na wyposażeniu. I teraz tutaj przejdziemy właśnie teraz do wyposażenia, do trzpieni frezerskich i frezów palcowych. Zamontuję aparat, kamerkę na statywie. Dobra. I co? Głowice frezerskie. Głowice frezerskie dzielimy na głowice z trzpieniem ISO. To jest tego rodzaju trzpień. To akurat mam ISO 40, bo mam taki rozmiar przy frezarkach. Lub na stożek Morsa. Na stożek Morsa to jest tego typu. Ja akurat takich trzpieni nie mam, bo nie używam, ale przy tych frezach to jest stożek Morsa. No i trzpienie frezerskie, te głowice frezerskie dzielimy na głowice frezerskie na płytki wieloostrzowe. Tu mamy akurat trzyostrzowe i czteroostrzowe. No tu takie mam jeszcze do planowania dwuostrzowe. Kąt tych płytek jest 90 stopni. One służą do planowania zgrubnego lub średnio dokładnego. No, tu mamy sama głowica bez trzpienia, bo każda głowiczka składa się z trzpienia i z głowiczki. Przykręcana jest tutaj na zabierak.
Co tu jeszcze? Średnicę głowic mamy od 50, od FI 50 do 315 mm. W zależności od wielkości maszyny i od zastosowania. Co tutaj jeszcze mamy? A, trzpienie frezerskie dzielimy też jeszcze na trzpienie z tulejkami ER do frezów palcowych, tak jak tutaj mamy frezy palcowe, do mocowania uchwytu wiertarskiego, to jest trzpień na uchwyt wiertarski, oraz trzpienie redukcyjne na stożek Morsa. Tutaj nam wchodzą właśnie ze stożkiem Morsa frezy. Ewentualnie możemy zamontować wiertło. Wiertło. Zaraz ja gdzieś miałem. No akurat tutaj nie mam wyjętego wiertła żadnego. Wszystkie są pozabijane w tulejkach, ale możemy zamontować wiertło na przykład do frezarki, do wiercenia. To jest przejściówka z trzpienia ISO 40 na stożek, tutaj mamy akurat numer 4, ale są też na stożek numer na przykład 3. Różne rozmiary są, także możemy sobie zamontować wiertło lub, jak mówiłem, frez z mocowaniem na stożek Morsa. No i co, do frezów palcowych jeszcze tutaj frezy palcowe dzielimy na palcowe do kanałków, do wpustów. Teraz różne fazowniki do fazowania. Tutaj też mamy frez palcowy do frezowania powierzchni. Frezy stożkowe. Tutaj mamy stożek zrobiony do, na przykład gdy chcemy przefrezować otwór stożkowy, na przykład pod końcówkę drążka, to mamy tu mniejszą średnicę, tu większą. To są frezy robione przeważnie do swoich potrzeb. Frezy teowe do rowków teowych, takich jak mamy na przykład przy stole frezerskim.
Frezy na jaskółczy ogon, to mamy pod skosem. No i co tu jeszcze? Tak w skrócie to by było tyle. A frezy, jeszcze jedno. Frezy palcowe dzielimy na frezy ze stali HSS, jak ten na przykład, lub węglikowe, to są bardzo ciężkie, a zarazem bardzo dobrej jakości frezy. W porównaniu ten sam wymiar, ten jest dwa razy cięższy od HSS. To jest frez węglikowy. To są bardzo dobrej jakości właśnie frezy. Co tu jeszcze mamy? Aha, i głowice jeszcze te frezerskie dzielimy właśnie na wielopłytkowe lub ewentualnie głowice wytaczarskie. Ja tu mam dwa komplety głowic wytaczarskich. Jedna to mam FI50. Są to noże z wymiennymi, są to głowice z wymiennymi nożami. I tu możemy sobie roztaczać otwór o różnych średnicach. Tu jest regulacja, nam się ta część wysuwa, przesuwa, w zależności ile tutaj nastawimy. I tu jest regulacja, akurat w tym FI50 jest, nie bardzo widzę, już oczy nie te. A, jest. Do dwóch setek. Cholera, wzrok już nie ten. Tak, tu mamy podział do dwóch setnych i możemy noże mocować w pionie lub mocowanie boczne. Tylko że z tym, że te noże to są noże prawe, to są najczęściej spotykane noże w głowicach, są przystosowane tylko do mocowania w pionie, bo jeżeli byśmy zamontowali boczne, to musimy zmienić obroty przy frezarce, bo inaczej będzie tam chodził odwrotnie. Jest na to sposób. Ja sobie to zrobiłem tak, że bo tu mamy tą głowiczkę rozkręcaną. Po skręceniu tutaj wywierciłem sobie otwór. Zaraz Wam pokażę.
Tu właśnie wywierciłem otwór pod śrubę ósemkę. Nie wiem, czy widać jest, czy nie, powinno być widać. Nagwintowałem i ta głowica, bo ona, gdybyśmy włączyli inne obroty, to nam się rozkręci. By nam się rozkręcała. A oszczędzając wydatek, można sobie z tej jednej głowicy zrobić głowicę i prawą, i lewą. I wtedy skręcamy tu mocno, tu gwintujemy i wkręcamy śrubę zabezpieczającą, imbusową. I jeżeli teraz to sobie mocno tu skręcimy, to możemy tą głowicą frezować i w lewo, i w prawo. I ona nam się nie rozkręci tutaj. I noże te same możemy zastosować do obrotów lewych i prawych. Nie musimy kupywać nożów lewych, prawych. Tylko wystarczy nam na przykład tam, jak w tym wypadku prawy nóż do frezowania bocznego i do frezowania tutaj właśnie pionowego. No i do tego jeszcze sobie też dokupiłem te głowiczki wytaczające są w trzech rozmiarach podstawowych. To są FI 50, FI 75 i FI 100. Ja mam akurat FI 50 i FI 100. I FI 50 jest na noże 12, od trzonku 12 mm, a te większe są na trzonek 25 mm. Tu mam akurat frezik, nóż kupiony z wkładkami, z płytkami wymiennymi do tej głowiczki. Co tu jeszcze więcej? Aha, no i tak samo jest z tą głowicą dużą. To jest głowica 100. Tu jest podział do 1 tysięcznej. Jest bardziej dokładna. Do 1 tysięcznej milimetra. No i tutaj mamy akurat takie noże do tego. To są już noże bardziej masywne. Ten nóż, a ten nóż. Jest różnica, nie? I te noże mają właśnie tutaj fi trzonka 25 mm. Tak samo w tej głowiczce to samo sobie tutaj wywierciłem otwór, nagwintowałem i też mam, głowica mi służy i do lewych, i do prawych obrotów. Ta śruba nam tutaj kontruje i klinuje i powoduje to, że nam się głowica nie rozkręca przy lewych obrotach. Co tu jeszcze? A, zrobiłem sobie też taką głowiczkę z uchwytem tokarskim. Tutaj można mocować różne frezy, do których nie mamy na przykład tego typu tulejek, tych ER, nie? To możemy sobie tutaj mocować różne średnice frezów.
Co tu jeszcze więcej? Aha, no tak. Głowiczki z tulejkami ER są w kilku rozmiarach. Kupuje się w komplet... <coughs> No, przepraszam. Kupuje się w kilku kompletach. Ja tu akurat kupiłem tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kompletów tulejek różnych. I to są właśnie są różne rozmiary. ER16, ER20, mówimy o tych tulejkach. ER20, ER25, ER32 <clears throat> i ER40. Te są akurat rozmiary R32 i to w zależności od rozmiaru tulejek są różne komplety. I na przykład R16 jest, w komplecie jest 8 sztuk takich tulejek, ER20 jest 11 sztuk takich rozmiarów, R25 jest 13 takich różnych rozmiarów, pod różne średnice freza. <clears throat> ER32 jest 19. U mnie, ja akurat kupiłem sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, bo taki był komplet, taki kupiłem, ale jest akurat w R32 jest 19 różnych rozmiarów tulejek, a w największych ER40 jest 24 różne rozmiary tulejek. I wszystkie tulejki są przystosowane do zaciśnięcia freza palcowego od fi 2 mm, tylko w zależności od wielkości do maksymalnej. Na przykład ER16 jest od fi 2 do fi 10 mm, ER20 od fi 2 do 13 mm mocowania, ER25 od fi 2 do 13, ER32 od fi 2 do 19 mm i ER40 od fi 2 do 26. Zrobiłem gafę, bo ER25 jest od fi 2 nie do 13, tylko do 16 mm. Ten akurat, tak jak mówiłem, jest komplet R32 na trzpień ISO 40. Jest mocowany, jest to maksymalna średnica freza, jaką możemy zamocować, jest 19 mm. O, to jest ta tulejka z tym frezem. Ja sobie kilka trzpieni kupiłem, także nie muszę przekładać tulejek, tylko mam przy jednym trzpieniu tulejka ósemka, szóstka, to mam na przykład 19. Nie muszę za każdym razem przekładać tulejek do innego trzpienia. Co tu jeszcze więcej? Tak w skrócie. Aha, na przykład do rozmiarów tych trzpieni. To jest ISO 40, to jest ISO 30. Jest różnica, widzicie chyba, w rozmiarze, nie? Są jeszcze ISO 50, ale ja mam akurat przy frezarce mam ISO 40.
Co tu jeszcze? A, jeszcze do tych frezów to jeszcze mamy frezy piłkowe. Przeważnie są stosowane do frezowania poziomego. Tutaj właśnie jeszcze przy tych frezach wielopłytkowych, wieloostrzowych to mamy tu wymienne płytki. Kluczykiem sobie odkręcamy śrubę i możemy wymienić płytki. I tu właśnie są płytki akurat do tej głowiczki. Też należy się zaopatrzyć na zapas w kilka sztuk w razie uszkodzenia płytki. To możemy sobie wymienić. No i ta na przykład ma, ta jest czterokątna głowiczka na cztery płytki, więc też tutaj są płytki. Te akurat są złote, w zależności od zastosowania. Dobra, a właśnie, i jeszcze o tych płytkach, co chciałem powiedzieć. Płytki przy głowiczkach wieloostrzowych mają różne oznaczenia i różne kolory. Na przykład ta jest złota, no ale są szare też, są złote. I co właśnie? W zależności od koloru dzielimy na płytki na różne zastosowanie do różnej stali. I na przykład płytki koloru niebieskiego są do oznaczeniem P, niebieskie są do stali czarnej, zwykłej. Żółte M, oznaczenie M są do stali nierdzewnej. Koloru czerwonego K są do żeliwa. Co tam dalej jeszcze? Koloru zielonego N do aluminium. S, oznaczeniu S to jest złota, to akurat ta jest złota. To mamy żaroodporne. I H szara, to jak te są szare, stale hartowane. Stale hartowane. Co tutaj by jeszcze więcej powiedzieć? No tyle na początek by było o tych właśnie podstawowych frezach. No i tutaj właśnie są różne frezy w zależności od zastosowania. Obustronne, palcowe, do kanałków, no są jeszcze do dwupiórowe, są wielopiórowe frezy.
Co tu jeszcze więcej? Tak na szybko. Aha. I jeszcze co do wyposażenia, to należy jeszcze nie zapomnieć o przyrządach pomiarowych. O przyrządach pomiarowych. A więc średnicówki wewnętrzne to są bardzo fajne średnicówki. Mierzymy wymiar w środku, blokujemy i ten wymiar później mierzymy suwmiarką. Też to są różne średnicówki o różnych średnicach, przydatne do mierzenia głęboko w otworach. No i tutaj mikrometry zewnętrzne, też o różnych wymiarach. Mikrometry wewnętrzne,